Pan ma urządzenie takie na silnik. Samo kręci. I robi sok z trzciny cukrowej.
Mój ulubiony, tylko kaloryczny.
I tam sobie. Jesteśmy trzecim co do wielkości miaście Kolumbii. Dokładnie w centrum. Central Plaza. Oczywiście w Santiago de Cali. Bardziej znanym jako po prostu Cali. Dopiero tu się dowiedzieliśmy, że jest to Santiago de Cali. Placyk spoko, ale bloki no średnie jak na centrum. Bank Bogoty.
Tutaj jest bardzo dużo ludzi na mieście.
Tak.
Zawsze. Na placach takich to siedzą sobie, jedzą lody.
Nie pracują.
Siedzą po prostu. Też to jest siesta, ale nie wiem.
Nie. Nie wiemy. Jedni mają siestę, inni nie. Zależy kto. W Argentynie mieli wszyscy, tu nie. Seguros Bolivianos. Cali jest trochę zasyfione. Tutaj przynajmniej.
Gołębi więcej niż w Krakowie.
Tak. Ile? Rzutowców. Ale co po niektóre budynki są ładne.
Ludzi też.
Ale co po niektóre są brzydkie. O, tam na przykład, a tu taki ładny.
Internety tu są.
Internet mamy, Wi-Fi gratis. A tam jest, kręcą trudne sprawy. Ja już udzielałem wywiadu w Peru, więc nie muszę więcej.
Gwiazda. Gwiazda, której nikt nigdy nie ujrzy.
Gwiazda peruwiańska. O, ten jest ładny kościółek.
Witamy z Kolumbii, z Cali. Jesteśmy tu już czwarty dzień, tak?
Tak.
Dzisiaj jest niedziela palmowa, chcieliśmy pójść do kościoła na mszę. Niestety wszystkie kościoły były zamknięte. Możliwe, że podczas siesty są zamknięte. I to tak były zamknięte, że nawet bramy były zamknięte, nawet się nie dało wejść, powąchać. <laughs> W każdym razie ludzie tam pewno chodzą do kościoła. Widzieliśmy rano, jak nosili palmy swoje. Palmy bardziej przypominające palmy niż te nasze palmy. Jest bardzo ciepło, 31 stopni w cieniu. Szliśmy koło stadionu, był jakiś mecz.
I nasz supermarket tu jest ulubiony. Obok.
Tak.
Wreszcie są supermarkety w Kolumbii. Długo nie robiliśmy zakupów w supermarketach.
Od Argentyny chyba, nie? No.
No bez przesady. W Limie byliśmy w supermarkecie.
Oj?
No i tak, co Marek powiesz o Kolumbii?
Że mecz się zaczynał i wszyscy byli poubierani. Klub Ameryka tu jest niedaleko.
<laughs> No.
I
I sponsoruje ich Pepsi chyba.
było fajnie. Mieszkamy w fancy dzielnicy, gdzie są same takie restauracje.
Jak się nazywa ta dzielnica?
Miraflores.
Wiadomo, że tak.
O nie, Formuła pierwsza niestety nie leci. Kubica się nie pojawi na razie.
Wreszcie w dogodnych warunkach mogliśmy odpocząć, bo wynajęliśmy sobie całe takie mieszkanko jakby ze wszystkim i kosztowało jedynie 70 zł za noc. I ze śniadaniem jeszcze.
No to nie tak tanio, bo najtańszy jakiś to byśmy mogli mieć za 45, coś takiego.
No tak, ale warto. Możemy sobie gotować.
Ale syf.
Tym bardziej, że jeśli chodzi o kuchnię, no to w tych takich restauracjach na naszą kieszeń to jest to jedzenie, co już jest od Boliwii, czyli jest kurczak smażony, ryż albo mięso smażone. Nie jest też tak tanio jak w Peru i w Boliwii, a podobno miała być taka tania Kolumbia, tańsza od Peru, a jak na razie obiad ile to kosztuje? Mniej więcej 10 zł, nie? Tak, a w Boliwii i Peru jedliśmy od 5 już.
Tak, tak. Ale piwo tu jest tanie. Ale ma tylko 4%, jest małe, ale trzeba dużo piw wypić.
Tak, jesteśmy w Cali, to miasto jest teraz znane przede wszystkim z salsy. Tańczą salsę.
Kolejny fancy klub. Tak, wczoraj byliśmy na spotkaniu i ludzie salsę tańczyli.
Chyba musi przejść tam.
Na spotkaniu z couchsurfingu. Nikt nie mówił po angielsku z lokalsów, albo dukali bardzo kiepsko, więc...
Tak. Tak, ktoś tam nawet mówił, ale nikt się nie starał. Wszyscy mówili po prostu po hiszpańsku cały czas. Była jedna Polka też, mówiła cały czas po hiszpańsku. Jakoś za bardzo z nami nie nawiązała rozmowy, ale było fajnie. Graliśmy w różne gry w parku. Więc fajnie, ale tak rozmawialiśmy.
O, ale dupę.
Rozmawialiśmy właśnie o tym, że jak do tej pory to jednak najbardziej otwarci i tacy komunikatywni ludzie, tacy też tacy, nie wiem, nastawieni na, może na turystów czy coś byli w Argentynie jednak.
Tak, bo tam mało turystów, więc pewnie dlatego. Jak zobaczyli nas, to zawsze się pytali, gdzie jest, skąd jesteśmy, po co, kiedy, ile.
No, a tu w Kolumbii tak mili są też ludzie, nie powiem, ale jeszcze nie trafiliśmy tak na jakąś super.
O, tu jest kościół.
No,
<laughs> A my chodziliśmy 2 kilometry.
ale też zamknięte.
Wszystkie zamknięte. Dzisiaj niedziela, nikt nie pracuje. Tu się szanuje święty dzień.
Chociaż brama jest otwarta w tym przynajmniej, ale drzwi już zamknięte.
No.
Więc widzieliśmy kilka ładnych kościołów z zewnątrz. <laughs>
Tak, zwiedzaliśmy kościoły w okolicy.
No, będziemy jeszcze trochę w Kolumbii, to może się więcej jeszcze czegoś dowiemy. Na razie to nam się podoba, jeśli chodzi o klimat, podoba nam się tutaj nasze mieszkanie, nie? I ta dzielnica, bo w centrum, jak byliśmy, to była masakra. Było tak głośno, pełno ludzi i tak jakoś odzwyczailiśmy się chyba od takich tłocznych miejsc, prawda, Marek?
No. Zresztą tu miasta są dużo gorsze niż w Polsce. Wszyscy trąbią.
No, tak mówiliśmy na początku, że no wreszcie taka cywilizacja w tej Kolumbii, tutaj tak ładnie, cywilizowanie, czysto, cicho, spokojnie, a jak poszliśmy do centrum, to była masakra. Masakra.
No. I nasz apartament, ten biały. Jest spoko, tylko miał być 2 km bliżej centrum. Jak podjechaliśmy pod tamto miejsce, się okazało, że jednak jest 2 km dalej. Więc trochę nas zrobili na szaro.
Na biało.
Na biało. Dobra, kończymy. Jesteśmy w Manizales. To jest miejscowość dokładnie w połowie drogi między Cali a Medellin. Dlatego też tu przyjechaliśmy. Chcieliśmy trasę na 2 dni rozłożyć.
Co to jest ta rzeźba? Człowiek orzeł?
Człowiek orze jak może. Właśnie w nocy się spalił Notre Dame w Paryżu, a tutaj jest dość podobny nawet, nie? <laughs>
I się nie spaliło.
Jakby się uprzeć, no. Nie ma sensu odbudowywać. Placyk ładne, miasto górskie, turystyczne.
No, tylko zwiedzamy z plecakami.
Tak. Po jeden dzień tylko tu byliśmy. I mieszkaliśmy w super dzielnicy. Gdzie były dziewczyny w krótkich spódniczkach chodziły. Za tym miasteczko fajne. Ostatni luk na Manizales z kolejki górskiej. Ładne miasto. Tu dzielnicy biedniejsze.
Tenía la camarita.
Wojsko jest. I zaraz.
¿Es que cámara?
Sí, sí.
Espectacular.
Sí, chiquito.
Ah, pequeño.
Amore pequeño.
Era el que no tenía miedo supuestamente.
Medellin i Komuna 13. Kiedyś
Najpopularniejszy teraz kierunek turystyczny w mieście.
turystyczny.
Kiedyś dzielnica bardzo niebezpieczna, narkotykowa.
Tak. Teraz jak widać tańce, hulanki z fawola.
Bardzo biedna, a teraz zarabiają dobrze.
Dobrze. Oczywiście w tym miejscu nas kierowca Ubera wysadził całkowicie gdzie indziej, bo chcieliśmy na dole tych schodów. A kierowca nie znał drogi i nas zostawił. Musieliśmy przejść przez taką No mniej ciekawą część miasta. Dzielnicy. Na szczęście nikogo nie było, a poza zapachem ziela palonego. Inny widok z komuny Trece. Datka. Całkiem przyjemnie tu. Na pewno czyściej i bogaciej niż w brazylijskich dzielnicach. Pełno pamiątek, wszystko można kupić. I tu śpiewają, tańczą, kroją turystów. W sumie pasaż spacerowy nie jest taki długi. Myśleliśmy, że będzie dłuższy. No ale spoko. Komuna, Trece. I tyle. Tyle z dzielni. Beatko, coś dodasz?
Como animales,
Beatka nic nie doda. Jest zawiedziona. I najsłynniejsze schody ruchome w Kolumbii. Do komuny.
Patrz, beer with lemon and salt.
Wow, piwo za 3,50.
Ale z lemoniadą.
Plac centralny w Medellin. I piękne ideały piękności tutejszej. W rzeźbach. O. I Beatka. Ładny placyk. Przyjechaliśmy tu ciufcią. O. Nie no, facet ma sprzęt.
Idzie, idzie, idzie.
Kobieta z owocem.
Ja idę po ten wiatr.
Myślę, że nie tylko owoce ta kobieta spożywa.
Była taka buzia, ale już przeszła.
Buzia jest ładnie. Ten kościół mi się podoba. To chyba nie jest kościół, bo nie ma krzyża.
Właśnie, jakiś pałac.
Koteczek. Koteczek.
Wszyscy cykają w wodzie. A są tu jacyś mieszkańcy? Bo nie wiem.
Nie, mieszkańców tu nie ma. Koteczek z przodu się ładnie prezentuje. Beatka cyka wszystkiemu fotki. O, tam pani bez głowy.
Tak wygląda Medellin. Podobno jest bezpiecznie, ale nie do końca.
Ewa i Adam.
Oj, powodziło się. Ja chcę z Ewą zdjęcie. Jesteśmy w pobliżu Medellin, w miejscowości Guatape. I wychodzimy w góry. O, pani kacu. O. No. Zdarza się. I wchodzimy na tą górę.
Na kamień.
Tak, kamień w świecie dość duży. Jechaliśmy tu 3 godziny zamiast 2, bo dzisiaj jest Wielki Piątek. I wszyscy opuścili Medellin, żeby tu przyjechać. Jest masakra z ludźmi. Tu chyba jest kolejka do biletu. Się wejść, już 50. schód. Zostało tylko 609.
No i będzie można podziwiać tłumy
Tłumy ludzi tam.
duchów.
Czekaliśmy 1,5 godziny. Ale już widok ładny.
O, już tylko ładnie.
Ile aut, autobusów, wszystkiego. W dzień wolny nie warto tu przychodzić.
Oj nie.
Ale nie mieliśmy wyjścia, bo tu jest tydzień wolny, więc to było jedyne wyjście.
Wszystko zamknięte jest już od czwartek.
Czemu stoimy? Fotki ktoś by robił? No, tu ludzie schodzą
I znikają.
i znikają pod. Tu. No ładnie. Tu jest połowa prawie. Pani zasłabła na schodach. Jedna, 18-letnia. A my idziemy. Tu dalej schodzą. Więc... Ojej. 375 to jest praktycznie połowa. Ci ludzie naprawdę tu po schodach nie umieją chodzić. Kolejka jest niesamowita teraz. No, nie jest wytrenowana w chodzeniu. Roślinki, myszek, wszystko rośnie. Dobra.
Naprawdę słabo z kondycją ludzi.
No to.
<laughs> Dobrze. Widok z kamienia. Tu jest kamień. A widok jest fajny. Wreszcie nie jest to miasto, tylko jakaś wioska. Wioski. I to jest sztucznie zrobione jezioro. No ale robi robotę.
No i taka niebieska woda bardzo ładna.
No. Jest, tak wygląda góra, nic specjalnego, parę knajp.
Prepárame un muchito.
Tam jest bardzo fajny hotel.
Pytanie, czy kupujemy sobie piwko tutaj, czy nie?
Pytanie, czy kupujemy sobie piwko? To jest pytanie bardzo dobre. Tam jest miejscowość ta kolorowa. Musimy tam iść na nogach.
Gdzie?
Tam.
A tam.
Czyli Guatape miejscowość. No, a tutaj jest tu tylu turystów, że się żygać chce.
O, zły dzień.
Fajnie by było, no.
Normalnie nie jest to tak codziennie.
Peligro. Nie stawać na tym. Dobrze.
A teraz filmik komórką?
Jeszcze. No. Jeszcze bym tam pokazał. Restauracja, to była droga. Flaga kolumbijska. Tak, właśnie. Stąd widok jest średni, bo nie ma jeziorka. Idziemy na punkt widokowy. Wow, ile ludzi. Wszyscy selfiki. Ciekawe, czy dorwiemy jakiś kawałek miejsca. Schodzimy już. Mieliśmy szczęście, bo teraz jest pełno ludzi. A my jako pierwsza grupa wchodziliśmy. Nie jest tak źle. To jedna z łatwiejszych górek, na których byliśmy.
Najłatwiejsze. Najłatwiejsze.
Właśnie. Już mam taką kondychę w tych górach, że w porównaniu do tych ludzi tutaj to masakra. Bajando. Jak się podobała góra?
To nie góra, tylko kamień.
Jak się kamyk podobał?
Podobał mi się widok z kamienia. No ale
Ale w tym tłumie chodzić to niestety.
poza tym
Zły dzień wybraliśmy. Innego nie było, ale...
ładnie też ten kamień wygląda z daleka.
Wow, tu jak kamienie. Idziemy.
Cieszę się, że schody są tak zamurowane, że nie widzę, na jakiej jestem wysokości.